Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym pokazuję to, co zrobiłam oraz dzielę się sposobem wykonania tego. Nazywam się Jola Mazurek, prowadzę ten kanał, prowadzę również internetową pasmanterię w w w kropka wulpaczka kropka p l, z której pochodzą wszystkie materiały użyte do zrobienia tej dekoracji. W dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać, jak wykonać za pomocą sznurka bawełnianego i bazy ze sklejki piękną ozdobę na nadchodzące święta. Jeśli Was zainspirowałam i ta ozdoba Wam się podoba, to zapraszam do oglądania, bo w dalszej części pokażę Wam, jak ją zrobić. Do zrobienia tej dekoracji użyłam sznurka bawełnianego o grubości pięć milimetrów z rdzeniem poliestrowym. Użyłam bazy ze sklejki. Tutaj jest baza o wielkości dwudziestu centymetrów. Otworki są o wielkości jednego centymetra. Potrzebowałam trzech szydełek w trzech rozmiarach: pięć milimetrów, sześć milimetrów i siedem milimetrów. Potrzebowałam jeszcze igły dziewiarskiej i nożyczek. Dobrze, moi drodzy, to zaczynamy teraz yy, oprzydełkowywać tą naszą bazę ze sklejki. Pierwszym elementem, jaki zrobimy, to będzie oprzydełkowanie tutaj tych otworków oczkami ścisłymi, po to, żeby uzyskać ładny, dekoracyjny łańcuszek. Biorę sobie szydełko o grubości sześć milimetrów i w dowolnym miejscu wkładam szydełko w otworek, przeciągam sobie sznurek na moją stronę, zostawiam sobie końcówkę z tyłu, wkładam szydełko w drugi otworek, przeciągam sznurek przez otworek i przez pętelkę, którą mam na szydełku. Wkładam w kolejny otworek, chwytam za sznurek roboczy, przeciągam przez otworek i przez pętelkę, którą mam na szydełku. Nie przejmujcie się tą rozwleczoną pierwszą pętelką, później to ładnie zakończymy i będzie wszystko ładnie wyglądało. Wkładam szydełko w kolejny otworek, wyciągam sobie sznurek roboczy i przeciągam przez pętelkę, jaką mam na szydełku. Jeszcze raz. Wkładam szydełko w otworek, przeciągam sznurek na moją stronę i od razu przeciągam przez pętelkę, jaką mam na szydełku. W ten sposób z oczek ścisłych powstaje nam tutaj łańcuszek. I w ten sposób obszydełkuję wszystko do końca tutaj do tego miejsca. Doszłam do końca okrążenia, robię oczko ścisłe w ostatnim otworku. Obcinam sobie gdzieś tak dziesięciocentymetrowy odcinek sznurka, wyciągam z ostatniej pętelki i teraz wkładam szydełko od góry do dołu lub od dołu do góry. Tutaj akurat to nie ma znaczenia. Wkładam pod pierwsze oczko i przeciągam sznurek do góry I teraz muszę wbić szydełko w, z tyłu w otworek i w środku, tutaj w tym otworku, w, ot-, w ostatnim otworku, w którym zrobiliśmy oczko ścisłe, i wyjść w środku oczka. Przeciągam sznurek do tyłu i tym sposobem mamy ładne zakończenie naszej robótki. I pierwszą część naszej dekoracji mamy zrobioną. Właściwie to już mi się zaczyna podobać i nawet na tym etapie jest to bardzo ładne, ale ja tutaj będę robiła teraz jeszcze kolejne okrążenie półsłupkami. I teraz, moi drodzy, do tego jest mi potrzebne mniejsze szydełko. Będzie mi po prostu wygodniej tutaj, jak już jest jedna, jeden sznurek przeciągnięty przez ten otworek, to wygodniej będzie nam robić półsłupki i przeciągać jeszcze jeden sznurek. I teraz tak, ja sobie te moje końcówki wrobię tutaj w okrążeniu kolejnym, które będę robiła oczkami, y, półsłupkami. Dlatego tych końcówek teraz sobie tutaj nie obcinam. Zaczynam to robić z drugiej strony, bo tutaj też będę miała końcówkę, będę ją wrabiać, żeby nie było za grubo. I teraz tak, wbijam szydełko w środek oczka i też w ten otworek, tak, wychodzę z tyłu. Biorę sobie końcówkę sznurka, przeciągam do przodu, tak, wychodzę w środku mojego tutaj łańcuszka, kładę sobie końcówkę sznurka na mój sznurek roboczy i robię oczko łańcuszka. I to jest mój pierwszy półsłupek. Teraz wbijam szydełko w kolejny oczko łańcuszka, tutaj tak, w środek oczka, wychodzę w otworku z tyłu i zobaczcie, kładę sobie końcówkę tego mojego sznurka na szydełku, wyciągam tutaj taką długą pętelkę, tak żebym miała szydełko ułożone w poziomie do, względem moje, mojego tutaj, mojej tej dekoracji i robię półsłupek. W kolejne oczko wbijam szydełko, wychodzę z tyłu, końcówkę mam położoną na szydełku i robię półsłupek. Przeciągam sznurek do przodu, na szydełku mam dwie pętelki, chwytam za sznurek i przeciągam przez dwie pętelki. W kolejne oczko wychodzę w otworku z tyłu, końcówka leży na szydełku, chwytam za sznurek, przeciągam do przodu, chwytam za sznurek i przeciągam przez dwie pętelki, jakie mam na szydełku. I w ten sposób robię to w każdym otworku do końca okrążenia. Dobrze, moi drodzy, doszłam tutaj już półsłupkami do końca okrążenia. Robię teraz ostatnie oczko ścisłe w okrążeniu. Wbijam szydełko pod pierwsze oczko, pod dwie nitki od przodu do tyłu. Przeciągam sznurek roboczy pod tym oczkiem, oczkiem do przodu i od razu przeciągam go przez oczko, jakie mam na szydełku.
Tak zamknęłam okrążenie. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda już teraz na tym etapie. I teraz przechodzimy do ostatniego dekoracyjnego okrążenia, które będę robiła oczkami rakowymi. Dobrze, mam zamknięte okrążenie oczkiem ścisłym. Zmieniam sobie teraz szydełko na szydełko o grubości siedem milimetrów i robię oczko łańcuszka. I teraz, moi drodzy, będę robiła ostatnie okrążenie oczkami rakowymi. Oczka rakowe wykonuje się szydełkując do tyłu, czyli teraz nie w lewą stronę, a w prawą stronę. Musimy wbijać szydełko pod każde oczko, ale po prawej stronie od szydełka. Czyli jak to będę robiła? Wbijam sobie szydełko pod oczko z prawej strony, chwytam za sznurek roboczy, od góry nabieram sznurek roboczy szydełkiem, przeciągam pod oczkiem, wyciągam sobie taką dłuższą pętelkę, chwytam za sznurek roboczy i przerabiam półsłupek. Wszystkie te oczka będą się też nam tak kierowały w prawą stronę. Jeszcze raz wbijam szydełko pod oczko po prawej stronie od szydełka, chwytam za sznurek, przeciągam je pod oczkiem. Moje oczko, które miałam na szydełku, jest pod spodem, a ta wyciągnięta pętelka jest na wierzchu. Chwytam za sznurek roboczy i przerabiam zwykły półsłupek. Tak, i wyciągam sobie nieco tutaj pętelkę, żeby to było tak luźniej tutaj, nie, nie ciasno. I znowu pod kolejne oczko po prawej stronie. Chwytam za sznurek, wyciągam. Zobaczcie, jak ja to wyciągam, że jest takie nieco dłuższa ta pętelka. Chwytam za sznurek i przerabiam półsłupek. Pod kolejne oczko chwytam za sznurek, wyciągam na zewnątrz i przerabiam półsłupek. I przerabiam półsłupek. I w taki sposób, jak Wam tutaj pokazałam, przerabiam do końca okrążenia po jednym oczku rakowym w każdym oczku. Dobrze, mam zrobione ostatnie oczko rakowe w ostatnim oczku. Teraz obcinam sobie znowu taką dziesięciocentymetrową końcówkę.
Wyciągam z ostatniego oczka i musimy teraz sobie tutaj wszyć pod to nasze oczko. Wszyć albo przeciągnąć sobie sznurek do tyłu, zakończając ładnie naszą robótkę. I teraz biorę igłę i wszywam sobie tutaj pod półsłupkami moją końcówkę, żeby była niewidoczna, żeby jej od razu tutaj nie obcinać. Staram się też nie przeszywać sobie sznurków, bo będą mi się tutaj podpruwały, bo przecież nie przeciągniemy tej, tego grubego sznurka przez środek naszego sznurka, czyli staramy się jak najbardziej tutaj celować pod, pod sznurek, tak? Pod te półsłupki. Ok, przerobię sobie tutaj jeszcze pod jednym. I teraz już obcinam sobie wszystko ładnie. I teraz, moi drodzy, moja praca na tym etapie wygląda tak. Mi się ona bardzo, ale to bardzo podoba. I teraz centralnie nad tą naszą gwiazdką na środku zrobię sobie zawieszkę, żebym mogła powiesić sobie tą dekorację. I teraz w zależności od tego, jaką długą chcemy, obcinamy sobie sznurek i przyciągam sobie tutaj pod jedną pętelką i tutaj drugą końcówkę omijam jedną pętelkę i pod kolejną, żeby było równo zawieszone, tak? O. Robię sobie supełek z jednej i z drugiej strony. I teraz te końcówki wszywam tutaj w... Pod, wszywam albo wrabiam szydełkiem, przeciągam szydełkiem pod półsłupki z tyłu. I zawieszka jest zrobiona. Teraz na dole przymocuję chwościk. Film do tego, jak zrobić chwost, mam już na swoim kanale. Tutaj u góry zobaczycie do niego link. Jeśli chcecie, to przejdźcie sobie tam i zobaczcie, jak ten chwost zrobiłam. Tutaj zrobię tylko tak z wami szybciutko. Nie będę tego dokładnie bardzo tłumaczyć, ale postaram się oczywiście, żebyście to wszystko też zrozumieli. Dobrze, moi drodzy, żeby zrobić chwost, potrzebujemy coś, na czym będziemy sobie teraz motać sznurek.
I ja tutaj mam akurat taką tekturkę, na której nieraz sobie formuję czapki. Taki sekret Wam zdradzę. <laughs> Żeby ładnie czapka wyglądała, żeby się nie gniotła i po praniu, jak już ładnie jest sucha, to po prostu nakładam ją nieraz na takie tekturki, żeby ładnie wyglądała. Przykładam sobie tutaj sznurek i motam. Ile omotań? To już wedle Waszego uznania. Tak, żeby Wam ten chwost się podobał. I w zależności też od tego, ile macie sznurka, żeby nie był za gruby, ale też żeby nie był taki za chudy, za biedny, tak? No i powiedzmy, że tutaj, bo to jeszcze są sznurki te z tej strony, że tutaj mi starczy i musimy skończyć. Zaczynamy od tego momentu i kończymy z drugiej strony też na dole sznurkiem, tak? Obcinamy sobie, tak, o, w ten sposób. Teraz obcinam sobie sznurek, żeby tutaj związać ten chwościk i przymocować też go nasz, do naszej dekoracji. Więc nie może on być też za taki za króciutki, bo musimy też te końcówki sobie później tam wszyć. Lepiej to zrobić troszeczkę z dłuższego sznurka niż z za krótkiego. Podkładam sobie pod sznurki i przeciągam sobie teraz tutaj na górę. Wyrównuję i zawiązuję supełek. Zawiązuję supełek w jedną stronę i w drugą przeciwną, żeby się mocno ładnie trzymało. Teraz biorę sobie mocne, duże, ostre nożyczki i przecinam sznurki na dole. O, i mamy chwościk już zrobiony. Teraz musimy go jeszcze sobie tutaj związać. W tym celu też ucinam sobie dość długą końcówkę sznurka. Tak, że jak sobie zwiążemy, to żebym mogła tą jedną końcówkę mieć tutaj jako te frędzelki z chwosta. Chwytam go sobie w taki sposób, kładę tutaj na to końcówkę sznurka i tworzę tutaj palcami taką pętelkę. Tak? Stworzyłam taką pętelkę i teraz owijam sobie końcówką tą dłuższą, tworząc tutaj taką czapeczkę. Dość ciasno, nawijając tutaj od razu na tę moją, na tą moją końcówkę. Tutaj cały czas trzymam pętelkę. Jeden raz, drugi raz, trzeci raz i jeszcze jeden. O, po co to robię? Bo teraz tą dłuższą końcówkę włożę w tą pętelkę A tą krótką zaciągnę, tworząc tutaj taki supełek i muszę ten supełek wciągnąć teraz tutaj pod tą owijkę, którą sobie zrobiłam przed chwileczką. Widzicie? Teraz to sobie mocno jeszcze podciągnę. Tam się zrobił supełek. Ładnie to sobie tam wciągam, ale nie wyciągam na drugą stronę, bo teraz tak, tą krótką końcówkę obcinam i w tym celu dobrze jest mieć ostre nożyczki, żeby to było za jednym razem, a tą dłuższą wyrównuję ze wszystkimi moimi frędzelkami na chwoście. Wyrównuję to sobie, obcinając wszystkie. Staram się, żeby to było równo, żeby nie, żeby nie było takich ząbków i krzywizn, ale jest to ciężko zrobić za pierwszym razem. I teraz, jak już sobie to wszystko tutaj zrobiliśmy, posprzątam sobie, żeby było ładnie. Jak już nasz chwościk mam zrobiony, to co ja sobie robię? Teraz jeszcze na ten chwościk, ja mam tutaj takiego koralika, dosyć grubego. Biorę sobie szydełko i przeciągam sznurki przez koralika. Jeszcze jeden. O, i to będzie też taka moja dekoracja. Nakładam go sobie tutaj o, na mój chwościk, nad moim chwostem, żeby było. I teraz centralnie z drugiej strony też go sobie przymocowuję. Tak samo jak przymocowałam tą y, zawieszkę, ten, tą tutaj końcówkę u góry. Moi drodzy, mam nadzieję, że to, co zobaczyliście w tym filmiku, pozwoli Wam na zrobienie sobie takich właśnie dekoracji, że Was zainspirowałam i też zechcecie Wasze mieszkania ozdobić właśnie takimi dekoracjami. Będzie mi bardzo miło, jeśli wspomnicie o tym, udostępniając na swoich profilach społecznościowych, że zrobiliście to z mojego filmiku, bo dzięki temu na ten kanał będą mogły trafić osoby, które jeszcze o nim nie mają pojęcia. A jeśli tutaj do, dotrwaliście do tego momentu, to zapraszam Was na zakupy do mojego sklepu na w w w kropka woolpaczka kropka p l. Będzie mi bardzo miło, jeśli wesprzecie moją działalność. Moi drodzy, dziękuję Wam za odwiedziny, za komentowanie i lajkowanie. Jeśli macie ochotę, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie komentarz pod spodem. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia, do kolejnego filmiku. Pa, pa!